Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Urszula Mela. Jakiś czas temu zostałam zaproszona przez wydawnictwo Znak do podzielenia się swoją historią. Jest taka piosenka Jonasza Kofty, w której powtarza się refren: podziel się ze mną swoim bólem, podziel się ze mną. Ja mam też dużo doświadczeń takich, że właśnie dzielenie się bólem paradoksalnie stwarza przestrzeń między ludźmi, w której dużo może się wydarzyć. Moja historia jest trochę znana przez to, że jestem mamą Jaśka Meli. I często jestem pytana o to, jak to się stało, skąd ja miałam taką siłę na przykład. To takie trochę krępujące mnie pytanie, bo ja nie uważam się za silną osobę. Ale rzeczywiście mam takie doświadczenie, że wtedy, kiedy była potrzeba, to ta siła się pojawiała. Pojawiała się siła, pojawiała się pomoc od ludzi, pojawiało się dużo dobrego. I mogę powiedzieć, że te różne trudne doświadczenia ostatecznie okazały się budujące. Jest to też historia o tym, jak Pan Bóg mnie znalazł na ścieżkach mojego życia. Tu znów mogę się odwołać do cytatu, który mnie kiedyś poruszył, cytatu z Fiodora Dostojewskiego, że niezbadane są ścieżki, na których Bóg spotyka człowieka. I dla mnie jest to wielką niespodzianką. Ja byłam wychowywana w świecie bez Pana Boga i bez wiary. A teraz w wieku lat 53 mogę powiedzieć, że mam okazję uczyć się, doświadczać tego, jak to jest mieć ojca, który kocha, który zawsze ma czas, który mnie akceptuje i który naprawdę jest dostępny i pomaga. To doświadczenie trudno jest przekazać, ale moja radość z odkrycia wiary i z odkrycia jakby sensu tego wszystkiego, co się dzieje, jest ogromna, nią też chciałabym się podzielić. Jestem też psychologiem i to też jest pytanie, które słyszę często, jak to jest możliwe, żeby połączyć psychologię z wiarą. Chcę powiedzieć, że ja nie widzę w tym sprzeczności koniecznie. Może nie każdy rodzaj psychologii, może nie każdy rodzaj wiary, nie wiem. Ale dla mnie jest tak, że psychologia dotyczy wiedzy o pewnej warstwie człowieka, o jego warstwie psychicznej. Natomiast Pan Bóg obejmuje całość człowieka. Psychologia może trochę, Pan Bóg może wszystko. Książka nosi tytuł Bóg dał mi kopa w górę. On jest trochę może, nie wiem, prowokacyjny albo paradoksalny, nie wiem.
Ale myślę, że można i o takie podsumowanie się pokusić różnych trudnych doświadczeń, że dokładnie wtedy, kiedy wydawało mi się, że byłam na dnie i że naprawdę nie ma już znikąd pomocy, wtedy okazało się, że ta sytuacja, to miejsce jest właściwie trampoliną w górę i że w tych najgłębszych ciemnościach, wtedy, kiedy naprawdę nie widzimy znikąd ratunku, tam mamy okazję spotkać Boga i wszystko się zmienia.